Cześć. Idziemy sobie właśnie z Mariańskich Łaźni do Karlowych War. Taka wycieczka urlopowa. Jest to około 70 km. Będziemy się zatrzymywali w różnych miejscach. No i ogólnie zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie, co Wam pokażę. Na pewno będziemy się gdzieś zatrzymywali przy potokach, przy stawach, przy jakichś atrakcjach turystycznych. Spali sobie w namiocie. No i tyle. Ogółem to nie będę pokazywała całej drogi, dlatego że nie mam do tego warunków sprzętowych, ale takie najciekawsze miejsca, tam gdzie się zatrzymam na dłużej, to na pewno pokażę. Większość drogi to właściwie lasy, góry i stare wsie. Także myślę, że nie muszę tego wszystkiego pokazywać. Jeśli się tam zatrzymam, wtedy coś tam sobie sfilmuję. Tu w Czechach jest mnóstwo pastwisk z bydłem, z krowami. Jest tego naprawdę ogromna ilość. Co krok. Gdzie?
Tam gdzie widzisz te kości.
Aha, tam dalej, dobra. Ta wioska, którą tutaj widać, nazywa się Połtnow i tam właśnie chcemy dotrzeć. Już przeszliśmy spory kawałek pieszo. No i mogę jeszcze dodać, że podczas tej całej drogi właściwie bardzo mało spotkaliśmy ludzi jakichkolwiek. Widać czasami jakieś domy, jakieś pola, ale wszystko jest tak opustoszałe. A dzisiaj jest sobota. Ta góra, co tu ją widać, nazywa się Spaleni. Dla fanów Wiadomo czego. Ci, co wiedzą, to wiedzą. <laughs> Jesteśmy właśnie we wsi Połutnów. Bardzo stara hipidówka. I do tego ten blaszany, wspaniały przystanek. Gdzie takie możemy jeszcze spotkać, powiedzcie mi. Większość tutaj tych wsi ma bardzo stare, zniszczone budynki. Teraz w stronę Tisowej jeszcze ze 3 kilometry. Ile przeszliśmy kilometrów?
Około 15-19.
Szukamy sobie miejsca na namiot, na jakieś ognisko.
O!
Jesteśmy w lesie w Tisowej. Oczywiście tam, gdzie będzie jakaś woda. Tutaj na dole, nie wiem, czy to widać, ale są jakieś malutkie strumyczki. Raczej nie będzie chyba widać.
A skały?
Nie widać raczej.
Woda będzie.
Wody na razie dużo tu nie ma. Gdzieś tam spływa sobie z góry pomału.
Ale będzie.
Ale i są tutaj też takie piękne skały. Mamy tutaj miejsce postojowe na noc. Jest ono dosyć dobre. Schowane, blisko torów. Ale też nie tak blisko. Dosyć płasko, mało trawy. Co najważniejsze, jest dużo wody w potoku. Można się trochę obmyć, podgrzać sobie trochę wody. Będziemy rozbijać namiot.
Tak wygląda nasze pobliże naszego obozowiska. Powiem tak. Chyba się przekonuję. Może mam talent do znajdywania miejsc. Tam jest Kingusiek. To jest obozowisko. Tak to wygląda w tej chwili.
Nieopodal to przepiękne.
Kaj.
Co?
Gdzie?
Tutaj chyba pokażę.
Tak to wygląda. Wezmę sobie listek, żeby nie łamać całych. Odświeżenia. Grzejemy sobie wodę na kawę. Napijemy się kawy.
Teraz pociąg przejeżdża.
No, pociąg przejeżdża. Zjedliśmy coś tam. Namiot się złoży. No i ruszamy w dalszą drogę. W dalszą drogę do Beczowa nad Teplą. 9 kilometrów, coś takiego. Dzień drugi. Droga do Beczowa. Przechodzimy przez jedną z wielu bardzo podobnych tutaj wiosek, Chodów. Bardzo podobnych do siebie wiosek. Trochę będzie trząść, ale cóż. W tych wszystkich czeskich wioskach są bardzo piękne stare domy. Niektóre zniszczone, ale i dla mnie takie zniszczone mają swój urok. Ogródeczki. Jesteśmy już w Beczowie, zrobiliśmy sobie zakupy u Wietnamca. Mini market. Teraz będziemy szukać czegoś konkretniejszego do jedzenia. Kiedy dotarliśmy do Beczowa, <laughs> to ból stopy dał się we znaki, strasznie mi spuchła i stwierdziliśmy, że zatrzymamy się w pensjonacie. No i zaraz pokażę, jak to wygląda. Bardzo fajny. Tylko jak się nazywa? Jakoś przy zamku, czy u zamku? Jakoś tak, w Beczowie nad Teplą. Ze śniadaniem razem 1100 koron. Także bardzo spoko cena. Nic. Widok z okna też niezły. Szafa, łazienka.
I na koniec dnia tanie wino. Gdzieś, nie wiadomo gdzie.